Ja chciałbym, słuchajcie, dodać jeszcze coś od siebie.
Mhm.
E, chciałbym troszeczkę wspomnieć tutaj o energii żeńskiej i męskiej. Słuchajcie, też taka, w-, w-, oczywiście każdy ma swoją politykę, ale ze strony mężczyzny, e, dziewczyny, powiem wam rzecz następującą, że warto jest umieć przełączać się pomiędzy tymi energiami, prawda? Mamy tą energię męską i żeńską i żeby w tej re-, relacji, dokładnie, umie-, żeby kobieta umiała wykorzystać swoją żeńską energię, bo teraz mam taką tendencję, te takie kobiety z powerem i ciągle nie bądź słaba i po prostu walcz, to się wszystko zgadza.
Każdy z nas.
Ale jak jesteśmy na przykład w pracy, to wykorzystujemy tą swoją męską energię, prawda? No bo musimy dowozić te zadania, prawda? Musimy być zorganizowani, że mówię, już mówię zorganiz-
No tak, tu wchodzimy w energię męską, prawda? I często też przejmujemy w biznesie czy na stanowiskach, powiedzmy, tak, przejmujemy te zachowania właśnie i komunikację, w ogóle nawet językową od mężczyzn, co zresztą jest też jest okej, ale to co powiedziałeś, ważne zachowanie równowagi, jeśli chodzi o energię żeńską i męską z przewagą żeńskiej u nas.
Tak. I nie da... Dokładnie. I nie... Ale dokładnie, ale właśnie je... Tak, oczywiście. Also, e, e, teoria, z-, pod którą ja tutaj się podpisuję, to jest oczywiście kto to obliczy, ale mniej więcej powiedzmy pi razy drzwi siedemdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu. Ja myślę, że to jest taka, taka zdrowa proporcja, prawda? Mężczyzna siedemdziesiąt pięć męskiej, a kobieta oczywiście odwrotnie. Ale dobrze, o co cho-, o co mi chodziło? Żeby kobieta, um, umiała wykorzystać tą swoją żeńską energię w relacji i też pochwaliła tego mężczyznę. Żeby mu powiedziała, słuchaj stary, super to zrobiłeś, naprawdę jestem z ciebie taka dumna. Nie macie pojęcia, no nie macie, bo nie jesteście mężczyznami. E, musicie wierzyć na słowo, ale ja myślę, że, że też z doświadczenia wiecie, jak to działa, ile można przez to zdziałać. Słuchajcie, to nie jest może wielką tajemnicą, w ten sposób mężczyzna realizuje się, bo młody mężczyzna, który ma, nie wiem, osiemnaście dwadzieścia lat, on żyje sam dla siebie, ale dorosły mężczyzna, on, no będąc przede wszystkim w tej energii męskiej, energia męska to jest energia dawania. On się cieszy, kiedy on daje. Więc wy wspierając go,
Działania, energia działania, prawda? Mhm.
a, ale też dawania. Kobieca, żeńska jest, e, e, energią brania i dawania.
Mhm.
Takie określenie też, te, też w psychologii, em, e, kursuje gdzieś tam. I w każdym razie jest, to jest energia dawania i w tym momencie, jeżeli mężczyzna zostanie pochwalony, to on ro-, on chce robić wszystko dla tej kobiety. On się rozwija, on chce, nie wiem, góry przenosić. Nie? Także to jest też takie fajne narzędzie, którym można bardzo dużo zdziałać. Małym nakładem można bardzo dużo osiągnąć.
Mhm, tak, zgadzam się z Tobą w stu procentach. Docenianie,
Bardzo ważne, bardzo ważne.
pochwalenie, podziękowanie.
Nie, nie, nie.
Słuchajcie, w ogóle podziękowanie nawet za to, że nie wiem, twój facet ci rano przyniesie kawę do łóżka. Naprawdę okażmy wdzięczność. Ja już tej wdzięczności trąbię, ale to jest także mega ważne w relacji właśnie kobiety i mężczyzny. Okazywanie wdzięczności. Naprawdę on nie musi robić ci tej kawy rano, okej? Więc bądź wdzięczna i powiedz, że super, że fajnie, że ci ją przyniósł. Po prostu podziękuj, doceń to. Doceniajmy, słuchajcie, też te małe gesty, bo um, często my jakby koncentrujemy się na dużych jakichś tam tematach, ale zapominamy o tym, żeby doceniać te drobne gesty, a one są ogromnie ważne, bo z tych małych gestów potem budują się te większe, tak? Więc też to, to, jest, to jest ogromnie, ogromnie ważne. Wy chcecie być doceniani, a my chcemy być też akceptowani. Więc też tutaj do panów, którzy są na tym live'ie, jakby też zwracajcie uwagę na to, że my też chcemy być akceptowani, prawda? I, i to jest też, to jest też bardzo ważne. Nie jest też tajemnicą, że my kobiety jesteśmy dużo bardziej empatyczne i jakby też dużo łatwiej nam jest mówić o uczuciach, odczuciach, emocjach, o sprawach intymnych. I też uszanujmy to, że, że właśnie mężczyźni inaczej jakby do tego, do tych tematów podchodzą, więc nie bądźmy też w tym, nie chcę użyć słowa nachalny, bo to, to nie jest właściwe, ale właśnie jakby rozumiejmy to, że, że mężczyźni o tych pewnych tematach po prostu no, nie mówią tak łatwo i tak jak my. My mamy też zdolność do tego, że kiedy my mówimy, nasz język jest taki dużo bardziej artystyczny, nie wiem, dramatyczny, prawda? Mężczyzna nie, no mężczyzna po prostu komunikuje daną informację i tak samo ją przyswaja. Najpierw ją słyszy, potem dociera do mózgu, a potem do serca. Więc warto też o tym, kochane kobiety, pamiętać, że inaczej przyswajamy informacje, inaczej je podajemy, nie? Sylwunia, nie wiem, czy ty coś jeszcze chcesz dodać.
Nie, no zgadzam się z Tobą całkowicie. Myślę, że ten temat dobrze omówiłaś. No, ja chciałam dodać ze swojej strony, że u mnie to zawsze przeważała jednak ta energia męska i mój partner był wykastrowany do cna po prostu. Co z tego, że go chwaliłam, że wszystko doceniałam, to było piękne, czuł się tam ten, ale ja go i tak kastrowałam. <laughs> Także tej męskiej energii we mnie było tyle, tej walczącej, pokazującej, że jestem najlepsza, w ogóle naj, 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 wszystko, wszystko, wszystko wiedząca, także ja miałam z tym bardzo duży problem, o którym w ogóle kiedyś nie wiedziałam, bo nie wiedziałam, że jest jakaś męska, żeńska energia, to było dla mnie kiedyś czarna magia. Także jeszcze tu o kastrowaniu mężczyzn bardzo bym chciała tu y, powiedzieć, bo ja osobiście to zrobiłam.
Brawo.
Ja to zrobiłam po prostu. Także i to samca alfa bym powiedziała, to był samiec alfa, ja go i tak wykastrowałam, <laughs> więc wiecie, wszystko się da i nie, nie robimy tego absolutnie, nie, nie, nie.
Tak, mnie też się to zdarzyło.
<laughs> To nic dobrego mi nie przyniosło.
Z takich moich ciekawostek, moich doświadczeń osobistych.
To jest, mhm. To jest, to jest prawda, bo jeżeli kobieta narzuci tą męską energię, to jednak nawet jak facet będzie alfa, to on z czasem zacznie się jednak wycofywać i no będzie wykastrowany.
<laughs>
Także, czyli co, czyli mm, co, co byś poradziła dziewczynom? Jak taką radę jakbyś miała dać?
Ja?
Tak.
Wrócić do energii żeńskiej, naprawdę, i nie bać się jej, bo ja się bardzo bałam tej energii żeńskiej, bo kobieta to słaba.
Super.
Ja się tak tego bałam, słuchajcie, że po prostu to było dla mnie jeszcze niedawno nie do pomyślenia w ogóle.
Mhm.
Mężczyzna raczej nie mógł mi nic kupić, bo ja się czułam bardzo źle. Nie mógł za mnie płacić absolutnie w restauracji. To nie, to ja za niego płaciłam, bo gdzie on, gdzie? Po prostu siedzieliśmy na przykład ze znajomymi w dziesiątkę, pięć par i na pięć par czterech facetów płaciło, a ja byłam piąta, która płaciłam za swojego faceta, tak? W życiu by nie, no to jak on się musiał poczuć, tak?
Niesamowite.
To jest po prostu...
<laughs>
Tak, na pierwszą randkę jak mnie zabrał, to przecież gdzie ja nie zjem, dopóki sama za siebie nie zapłacę, ja wtedy za niego nie płaciłam, nie? Także wykastrowany w ogóle, słuchajcie, do cna, nie mógł mi nic kupić, wakacje pół na pół, nie, no tragedia ogólnie, więc bardzo bałam się wrócić do energii po prostu żeńskiej, bo będę słaba. Absolutnie się tak nic nie stało z tego, co sobie wyobrażałam. Także nie, polecam nie bać się tego, bo mi to dużo na pewno korzyści przyniosło korzyści. Dużo zmieniło w moim życiu, bo nie muszę się po prostu ciągle walczyć, borykać z tym wszystkim, nie wiadomo, ciągle jakieś nachodzące myśli, które kiedyś miałam, zapłacił za mnie, by gdzieś to, co by się stało, Boże, będę coś winna, jeju, nie mam, po prostu połowa problemów zniknęła przez to, że jestem, no może jeszcze nie tak, jakbym chciała w energii żeńskiej, ale na pewno dużo w sobie zmieniłam i z tego, że się tak bałam, nie, nic się nie wydarzyło z tego, co się tak bardzo obawiałam, że jestem słaba, nie wiadomo co. Nic się takiego absolutnie nie wydarzyło.
Sylwia, bardzo...
Kochane, kochane kobiety, po prostu lepiej tą energię spożytkować na to, żeby, nie wiem, roz, rozpocząć jakąś nową działalność biznesową, czy zająć się swoim rozwojem.
Mhm.
Naprawdę są sfery życia, gdzie możecie się mega, mega realizować, ale naprawdę pozwólmy facetowi być facetem, okej? I ja też byłam przez wiele lat taką babą na traktorze, wiecie, no po prostu wszystko ja i ja i ja. I nawet nie prosiłam o, o pomoc w domu, bo po prostu od razu brałam się i, i, i robiłam rzeczy, które tak naprawdę mógł zrobić mój mężczyzna, ale ja po prostu, no nie, no bo przecież ja to potrafię, ja mam, ja jestem Zosia Samosia, nie? To absolutnie nie pracuje. To, to jest tak jak Sylwusia mówiła, to jest droga donikąd, to jest droga do wykastrowania faceta, więc pozwólcie, niech ten facet dba o was, niech dba o ten dom, no niech upoluje tego mamuta i mu przynie, przyniesie go wam, dobra?
Dokładnie.
Naprawdę, pozwólmy mu na to, naprawdę on będzie szczęśliwy i zobaczycie, że te relacje damsko-męskie naprawdę będą zupełnie inaczej wyglądać. Oni są do tego, kurczę, stworzeni, więc przestańmy polować na mamuty, no.
Ale zobaczcie, co się wy...
Mówię do kobiet.
Zobaczcie, co się wydarzyło. Sylwia, właśnie wchodząc w tą żeńską energię w relacji, Ubiła, kurczę, dwie pieczenie, upiekła dwie pieczenie na jednym, na, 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 na jednym tym, na jednej patelni, tak? Bo nie dość, że ona się lepiej poczuła, to facet, mężczyzna się lepiej poczuł i koniec końców dało im to zadowolenie, e, a czyli przyczyniło się do poprawienia ich relacji, prawda, do lepszej komunikacji i ona jest kobietą, on jest mężczyzną, dzielą się pewnie, pewnie, pewnie swoimi obowiązkami, ale to, co najważniejsze, ten, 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 to całe clue, to właśnie to, właśnie to, że jesteś, jesteś kobietą, on jest mężczyzną, wszyscy są w swojej roli, są szczęśliwi. Super sprawa. To co, kochani, em, czy są, <laughs> czy są jeszcze jakieś pytania? Słuchajcie, na te pytania to pewnie jeszcze...
No właśnie, może piszcie na czacie, czy macie jakieś do nas jeszcze pytania, czy coś chcielibyście, żebyśmy tu jeszcze um, powiedzieli. To jeszcze mamy chwileczkę. <clears throat> Ja jeszcze też tutaj wrócę do naszej drugiej scenki, Tomku, rodzajowej, kiedy my też często wchodzimy w tą rolę mamusi, nie?
Mhm. Mhm.
To oczywiście archetyp matki jest ok pod warunkiem, że no nie jest on przejaskrawiony i kiedy jest w tak zwanym świetle, a nie w cieniu, czyli kiedy jesteśmy nadmiernie opiekuńcze, kiedy po prostu rzeczywiście traktujemy tego naszego mężczyznę jak małego chłopca, który, nie wiem, no właśnie nie jest w stanie sam spakować się na wyjazd służbowy, nie?
Mhm. Mhm.
Więc my latamy ze skarpeteczkami, z szaliczkami, z majteczkami i tak dalej, no bo, no bo tak. Słuchajcie, absolutnie nie. Naprawdę potraktujmy mężczyznę jak dorosłego człowieka, <laughs> który jest w stanie się spakować, który jest w stanie sobie zrobić obiad, który jest w stanie zrobić wiele, wiele innych rzeczy, więc pozwólmy na to. Tak, opiekuńczość jak najbardziej, ale nie przekraczajmy pewnych granic. To, co ty zresztą powiedziałeś w naszym sketchu, scence, tak? Przecież nie zachowuj się jak moja mama. No właśnie. Więc nie bądźmy mamą dla naszego faceta.
Bo, mhm. Bo o tym właśnie też mówiliśmy podczas dzisiejszego live'a. To jest dla mnie podważanie kompetencji tego, tego mężczyzny, prawda?
Dokładnie.
To przypominanie, on sobie da radę.
Tak.
No dobrze, a co się stanie najgorszego, jeżeli nie da rady? I po prostu, e, jeżeli, słuchajcie, to już się wydarzy, my już puścimy tą kontrolę i powiemy, dobrze, niech on się tam spakuje jak chce, zabierze czapkę, zmarzną mu uszy, zapomni portfela, będzie musiał sam wziąć za to odpowiedzialność, prawda? Możemy jakoś żartobliwie powiedzieć, no, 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 no i jak sobie dałeś radę, jeżeli to się rzeczywiście wystąpi, bo często nie ma problemu, to my stwarzamy ten problem. Jak ktoś wystąpi, no to po prostu żartem powiedzieć, no i jak tam sobie dałeś radę, nie? Na przykład, nie bez wchodzenia w szczegóły matkowania, tłuczenia młotkiem i słuchaj, jak ty tak mogłeś, jestem tutaj twoją mamą. Także to jest bardzo, bardzo istotne. Słuchajcie, jeżeli nie ma dalszych pytań,
Chyba nie. Ja przynajmniej tutaj zauważyłam tylko jakiś komentarz, nie zauważyłam. Nie wiem, Sylwusia, czy widzisz jakieś pytania, bo ja nie zauważyłam.
jak, jak dokładnie, jak Sylwia widzisz tam jakieś to...
Ja widzę tylko komentarz od Danuty. Z tym płaceniem nie do końca się zgadzam. Ja pozwoliłam na to i po jakimś czasie zostało mi to wypomniane, więc teraz liczę się sama na siebie zawsze. To teraz Ci coś powiem, Danuta.
To, że ten ktoś ci to wypomniał, to on po prostu w męskiej energii nie był. Po prostu, to nie facet, no sorry. Facet płaci, no to zastanów się, kim, nie patrz na siebie i teraz ty się zmieniłaś i teraz <laughs> tak, ty pozostań w swojej żeńskiej energii, a to, że on nie był w męskiej, nie zapłacił, bo rozumiem, że to, to jest twój facet, przyjaciel za ciebie nie płacił, umówmy się, tak? Przyjaciel to przyjaciel, ale jeżeli mówimy o związku, to w męskiej energii mężczyzna płaci i to nikomu nie ujmuje.
Mhm.
Jemu się to podoba. No, tyle chciałam powiedzieć. Tak mi to y, mój mężczyzna wytłumaczył, więc ufa, a czternastolatek w ogóle mi to najlepiej wytłumaczył, bo miałam taki przypadek, że mojej córce ciągle kolega coś kupował, moja córka złotówki nie wydała. Oni mają czternaście lat, no czternastolatkowie nie, nie, nie zarabiają. On jej nawet kupował, słuchajcie, podpaski. No dla mnie, znaczy nie ma żadnego wstydu, ale za to powinna zapłacić sobie sama. I ja mówię, no Wojtek, wiesz co, no nie płać za nią, przecież ona ma pieniądze, powinna sobie kupić. On mi powiedział jasno, ciocia, daj mi święty spokój, jak ja za nią płacę, się czuję jak dżentelmen i proszę nie odbieraj mi tego. Zgasił mnie tak, że ja, masz rację, dziękuję, do widzenia. Skoro czternastolatek jest męskiej energii, jako dżentelmen płacąc za koleżankę czternastolatkę, no to jak mężczyzna dorosły może w kobiecie wypominać?
Słu- <clears throat>
No to nie mężczyzna dla mnie i tyle.
Słucha, słuchajcie, jak najbardziej, jak najbardziej e, jestem, jestem za, tak, e, bardzo dobrze powiedziane.
Takie jest moje zdanie.
E, Ja wam dodam z, z mojej strony, że mm, dla mężczyzny, e, mówię, dobrze, mówię za, za siebie w tym momencie, że fajne są takie małe gesty. Ja płacę za wszystko, wychodzimy, ja płacę, ale na przykład dziewczyna zapłaci za parking. Wiecie?
Na przykład, albo zaprosi zamiast
Y,
Jasne.
na kolację. Zrobi własnoręcznie, przygotuje po prostu.
No, to, to, to już jest, to już jest dużo. To, a do, do domu na kolację, tak, jak najbardziej. Ale takie, wiecie co, będąc, będąc, będąc na zewnątrz, naprawdę takie pierdoły.
O tak, że no,
Y, Właśnie za ten parking już przysłowiowy, wiecie, to jest tak, taki gest, który nic nie kosztuje, a naprawdę on wtedy myśli sobie, ej, wow, fajna, fajna laska, nie?
tak. To tak, że to też płacę, płacę, ale
Fajna. No,
oczywiście, no takie, to ten, ale no nie, bo już nie zapłacę za mojego faceta w restauracji, gdzie siedzi pięć par, wszyscy płacą, mężczyźni mogą być mężczyznami, a ja płacę za niego.
no. No.
No to było słabe, za parking zapłacę, oczywiście za małe rzeczy, oczywiście on idzie płacić za jedno, ja idę płacić za drugie, to nie ma problemu. Gdzieś to się, wiadomo, stykamy się z tym, tak, ale jeżeli ja tylko płaciłam, to nie miał nigdy szansy w ogóle się wykazać jako mężczyzna. To było totalne wykaz, to było zupełnie co innego, tak? No.
O takich skrajnych, ale wypominanie, no czegoś takiego sobie na przykład nie, nie, nie wyobrażam. Skoro zapłacił, to chciał to zrobić. Jeżeli nie chciał, to powinien był po prostu od razu powiedzieć, zapłać za siebie i sprawa byłaby jasna i klarowna. A wypominanie to jest z poziomu dziecka, a nie dorosłego mężczyzny.
Słuchajcie, jaką fajną sprawą jest ten nasz live. Sobie teraz tak przez chwileczkę pomyślałem. Jakie to jest niesamowite, prawda? I e, ile tutaj em, no, dzielimy się tymi swoimi doświadczeniami, e, dajemy wartość, też staramy się a naszym, naszym tutaj e, uczestnikom.
Mhm.
Naprawdę, słuchajcie, warto, warto brać, e, no teraz już się kończy ten live, ale no, słuchajcie, e, cała masa informacji, cała masa informacji, cennych informacji i zobaczcie, to są rzeczy takie, które mogą naprawdę zmienić czyjeś życie, prawda? To, co mówiliśmy o tym, jak funkcjonuje kobieta, jak funkcjonuje mężczyzna, to, co Sylwia też teraz powiedziała, tak? O tym właśnie, o tym kastro-, kastrowaniu. Ja myślę, że, że niektórym się teraz oczy otwierają, niektórzy wiedzą oczywiście o tym, ale niektórym się oczy otworzą, naprawdę. Ja jestem zafascynowany, bardzo mi się podoba.
<laughs> No, tak, Danuta napisała, że to był były partner. No właśnie, to już jakby wszystko, no to już były, no to już jest sprawa załatwiona, no cóż pozostaje powiedzieć, całe szczęście.
No to już były. <laughs> Załatwione sprawę. Da.
E, więc e, kochani, e, ja tylko Wam chcę powiedzieć na koniec taką historię. Ja ją opowiadam też moim klientkom. To jest piękna historia z życia wzięta e, coacha, którego pewnie większość zna, Johna Maxwella. To jest naprawdę bardzo, bardzo mądra historia. Sylwusia ją zna, bo już ją pewnie słyszałaś ode mnie wiele razy. Ja akurat uwielbiam Johna Maxwella i dlatego też no, jakby chcę być w organizacji Maxwell Leadership Polska. Kiedy John rozpoczynał swoją karierę jako coach, jako mentor, był już żonaty, chyba Lisa, ale nie jestem pewna, ale chyba Lisa ma jego żona na imię. No był w każdym razie, załóżmy, że z Lisą na jakimś tam czy przyjęciu, czy na jakiejś konferencji, tego dokładnie już nie pamiętam.
Mhm.
W każdym bądź razie byli tam też dziennikarze. On gdzieś tam był, coś sobie nakładał do jedzenia i nagle usłyszał, że jakiś dziennikarz podchodzi do Lisy i zadaje jej pytanie. Uwaga, kochani. I słyszy pytanie tego dziennikarza: Lisa, czy, czy John cię uszczęśliwia? I John wtedy uszy jak radary, nie? No już taki w ogóle obrót piórka, no tak, teraz wszyscy usłyszą, że tak, ja uszczęśliwiam Lisę, nie? Cisza. I Lisa odpowiada, nie. John zamarł i mówi, opowiadał to teraz na konferencji, kiedy byłam w Warszawie, właśnie w, w konferencji organizowana przez właśnie Maxwell Leadership Polska, też ta historia wybrzmiała. On zamarł, mówi, Jezus Maria, jesteśmy tak cudownym małżeństwem, ja ją nie uszczęśliwiam.
Ale pomyślał, okej, no to posłucham dalej, co, co Lisa jakby ma więcej do powiedzenia.
Mhm. Mhm.
No ten dziennikarz też był mocno zdziwiony i um, pyta, jak to, to, to John cię nie uszczęśliwia? <laughs> Oczywiście, mówi, najważniejsze dla mnie jest to i to zrozumiałam, że przede wszystkim ja mam sama siebie uszczęśliwiać. John nie mógłby mnie uszczęśliwić, gdybym sama nie uszczęśliwiała siebie. I kochani, tym, że tak powiem, pięknym akcentem możemy chyba zakończyć dzisiejszy live.
Super.
Same kobiety, ale również to się tyczy też mężczyzn. Uszczęśliwiajmy najpierw samych siebie.
Wielkie dzięki. Wielkie dzięki za tą historię. Wielkie dzięki dla Ciebie, Sylwia. Wielkie dzięki Tobie, Kasiu. Super, bardzo mi się podobało.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że naszym uczestnikom też się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do nas, to no, część już zna, prawda, tutaj Kasię i, <clears throat> i Sylwię, to serdecznie zapraszamy. Na, tutaj możemy spotkać się na Instagramie. I no właśnie, być może powstaną jakieś pytania, jeszcze coś zostało niedopowiedziane, także mamy uszy szeroko otwarte i serdecznie zapraszamy. Dziękujemy za udział w dzisiejszym live'ie i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś po, w podobnym gronie spotkamy.
Dziękujemy. Tak. Zdecydowanie będziemy wdzięczni, jeżeli zaobserwujecie zarówno profil Tomka, Twoja Wyższa Świadomość, mój Kasia Bień i nasz tutaj wspólny Imperium dla Kobiet. Tworzymy takie właśnie miejsce, gdzie chcemy, żeby kobiety poczuły się zaopiekowane, żebyście poczuły, że macie wsparcie, bo my takie wsparcie kobietom dajemy, więc zapraszamy Was również na nasze konto Imperium dla Kobiet. I jeszcze raz bardzo dziękujemy Tomku, bo to propozycja Twoja, więc bardzo dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję Wam również. Jeszcze tylko dopowiem e, też troszeczkę o tym coachingu, że gdyby kobieta chciała dowiedzieć się, jak to wygląda ze strony mężczyzny, to też jest taka okazja, kontaktując się ze mną. Także, <laughs> także, także serdecznie zapraszam.
Zdecydowanie.
Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję. Dziękujemy wszystkim uczestnikom i życzymy co?
Dziękujemy.
Udanego startu w nowy tydzień. Z nową siłą, z nową energią. Teraz będzie już tylko lepiej.
Zdecydowanie tak. Dzięki ogromne, kochani, i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Pa! Pa, pa, pa.
Dziękujemy, pa. Pa.